Oto jak wytwarzam prąd na kempingu. Wożę ze sobą na wyjazdy jakąś stację zasilania. Ostatnio tę oto ecoflow Delta o pojemności około jednej kilowatogodziny. Stację ustawiam w cieniu i podłączam do niej panele fotowoltaiczne. Każdy ma moc szczytową stu dziesięciu watów, łączę je szeregowo, aby straty prądu były mniejsze. Kablem z końcówką X T sześćdziesiąt podłączam panele do stacji zasilania. Tym samym gniazdem mogłaby być ładowana z gniazda zapalniczki podczas jazdy samochodem. Obok ma gniazdko do ładowania z sieci, z wtyczką jak wiele komputerowych zasilaczy. W stacji włączam przetwornicę i już mam prąd do zasilania zewnętrznych urządzeń. Dziś tylko komputer, czasem także ładowarki, samochodowa lodówka. Kiedyś na kemping zabrałem w charakterze lodówki maszynkę do robienia kostek lodu. Z drugiej strony obudowy mamy gniazda U S B do ładowania mniejszych urządzeń. Niestety mój laptop nie daje się w ten sposób ładować. Nawet gdy jest przejściowe zachmurzenie, panele wystarczają, by utrzymać stację w pełni naładowaną, gdy korzystam z komputera. Oczywiście trzeba je co jakiś czas przestawiać, ale można też położyć w nasłonecznionym miejscu na płasko, choć godząc się z tym, że nie będą wtedy pracować optymalnie. Tej stacji poświęciłem osobny materiał, który tu na dole podpiąłem. Kliknij i zobacz go teraz.